Dzień dobry, nazywam się Jerzy Podlewski i zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu Ryzykonomia. Więcej ryzykonomii, informacji o moich e-bookach, usługach doradczych i szkoleniowych znajdziecie na stronie w w w kropka ryzykonomia kropka p l. Dzień dobry, dzień dobry. Tu osiemdziesiąty trzeci odcinek podcastu Ryzykonomia. Trochę nas nie było, ale już wracamy, już jesteśmy. Po przerwie wakacyjnej nie zanudzaliśmy Was swoimi tutaj nadawaniami, tym bardziej, że nadawania nie brakuje. No ale cóż, mówienie i pisanie konieczne jest, więc i my, więc i my to dalej będziemy robić. <laughs> Prostota jest w najwyższym stopniu wyrafinowania, jak mówił mistrz Leonardo, bo muszę Wam powiedzieć, że za każdym razem, kiedy siadam przed tymi ustrojstwami, tymi programami, które są ciągle uaktualniane, prawda, no nie, właściwie nie wiadomo po co, tak? <clears throat> Jak człowiek tak bywa na tych wakacjach, podróżuje, korzysta z jakichś systemów bookingowych, wszystko jest w komputerach, wszystko musicie rezerwować, nawet bilety do muzeum na przykład, no to czasami się zastanawia, dokąd to prowadzi, tak? Czy to jest rzeczywiście taka idealna rzeczywistość, do której zmierzamy, którą nam chcą wcisnąć różni jajogłowi mistrzowie I T. No, jest na pewno wygodniej, tak? No ale z drugiej strony wystarczy, że człowiek się zmierzy na przykład z systemami rezerwacyjnymi lotniczymi. No przecież to, słuchajcie, jest naprawdę koszmar, disaster. O wilku mowa. No słuchajcie, znowu coś zadzwoniło. No właśnie, kolejna dystrakcja. A propos dystrakcji, prawda, i multitaskingu, tego popularnego zawsze tematu, to ostatnio podziw mój z przerażeniem związany, powiązany wzbudzają ludzie, którzy jeżdżą na rowerach i es em esują, naprawdę. No, nie wiem, czy za chwilę będą tam oglądać, no coś, obłęd, prawda? No więc wracamy do kwestii technologicznych, że to wszystko tak pięknie wygląda, ale nikt nie się nie zastanawia, dokąd to prowadzi, tak? Jakie są ryzyka z tym związane? O tym wspominaliśmy oczywiście także w mojej książce o sztucznej inteligencji, którą Wam polecamy i która jest, mam nadzieję, wciąż do nabycia w wydawie-, wydawnictwie, które możecie znaleźć na moim blogu w w w kropka ryzykonomia kropka p l. Tam znajdziecie link do wydawnictwa, <clears throat> gdzie możecie znaleźć hard copy. Możecie kupić hard copy, czyli widzicie na, na papierze książkę, tak? <clears throat> O sztucznej inteligencji. No więc i zapraszam oczywiście do grupy na temat sztucznej inteligencji, sztuczna inteligencja A I Polska na linkedin kropka p l, podobnie jak do grupy Zarządzanie Ryzykiem. No widzicie, trochę nam się <clears throat> zrobiło tutaj wspominanie o nowościach, a raczej o aktualnościach, może nie tyle nowościach. Więc nad tymi ryzykami specjalnie się nikt nie zastanawia. No, polecaliśmy tutaj kiedyś książkę Bostroma, która akurat o superinteligencji, w ogóle technologii fajnie pisze.
Gdzie to zmierza, tak? Przecież możemy sobie wyobrazić taką alternatywną rzeczywistość. Nie wiem, czy oglądaliście mm, Dune, ale tą Davida Lyncha, czyli taka, można powiedzieć, rzeczywistość, gdzie jest jednocześnie technologia, ale też ludzie tam walczą na sztylety i w ogóle się jakoś tak ubierają, prawda, też trochę archaicznie, tak? My zakładamy, że to będzie wszystko jakoś szło w tym kierunku, że, że będzie coraz więcej technologii, a może być też różnie, tak? Mogłoby być też różnie, tak? Przyszłość, przewidywanie przyszłości jest rzeczą karkołomną. Przewidywanie, o tak to chyba było, przewidywanie rzeczą karkołomną, szczególnie jeżeli chodzi o przyszłość. No właśnie, szczególnie w tak zmiennym świecie, z którym mamy dzisiaj do czynienia. My oczywiście staramy się przewidywać i tym swoim przewidywaniem tu i ówdzie zamęczamy naszych czytelników, tudzież obserwatorów, tak? Nie wiem, czy jesteśmy influencerem krytycznego myślenia, ale jakoś, e, no chyba nie. E, ale sami możecie ocenić. Wracając do tutaj naszych rozważań dotyczących ryzyka, no to tak jak powiedziałem, zapraszam jak zawsze na bloga, też mam nadzieję, że po wakacjach coś tam drapniemy. No i cóż się dzieje w ryzyku? Cóż się dzieje w ryzyku, nasi drodzy i moi drodzy? O, takie z ciekawych tematów, który mi się rzucił ostatnio w, o, w oko, yy, pojawi się na moim ekranie radarowym, nowe przepisy drogowe dotyczące chociażby mandatów. Wiecie, że o tym ja wielokrotnie mówiłem i pisałem na Ryzykonomii, yy, argumentując, że kwestie zachowania na drodze to jest jakby taka soczewka, w którym cała ta kultura ryzyka, o której zresztą, którą podkreślałem jako niezwykle ważny temat w zarządzaniu ryzykiem, w której się soczewkuje ta nasza narodowa kultura ryzyka. A, a propos, <laughs> spojrzałem, przyszedł kot, to mi się świnka przypomniała, też jest oczywiście nasz standardowy jingle. Tak jak powiedziałem, jest to swojego rodzaju soczewka. No więc ostatnio, jak wiecie, wprowadzono nowe, bardziej dramatyczne, bardziej karkołomne i jak to ładnie nazwać, więcej się płaci po prostu za, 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 za złamanie przepisów. I jak zwykle, słuchajcie, tutaj mnóstwo protestów się podniosło, że jak to można, pierw trzeba drogi wyprostować, asfalt zamieść i w ogóle, i w ogóle, a potem można dopiero, e, potem można dopiero podwyższać mandaty. Oczywiście bzdura totalna. E, Muszę powiedzieć, że wystarczy wyjść chyba dzisiaj przed skrzyżowanie jakiekolwiek i od razu zobaczyć, jak zaczęli kierowcy gwałtownie ustępować, ustępować pieszym. Jak się to długo utrzyma, to jest inna sprawa, bo tak już było kiedyś z ograniczeniem do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i to było widać, a potem, jak wiadomo, nasza milicja ma ważniejsze tematy, prawda, tam obronę Wawelu, kiedy Balbina tam jeździ, szpiegowanie opozycji Pegasusem i tego rodzaju inne historie, więc oni tam nie mają czasu, chociaż gdzieś tam czytałem, że podobno jest to w ogóle rekordowa obsada, jest teraz chyba ponad sto tysięcy milicjantów, ale ich zobaczyć to jest naprawdę bardzo trudno.
No w każdym razie widać, widać, nawet w tych statystykach, które mam od początku roku, to, to widać też poprawę, jeżeli chodzi już efekty tych poprzednich też obostrzeń. No to działa po prostu, no jest proste jak drut, a, a w takim kraju jak Polska to tylko pałka działa, tak? Te mandaty powinny być jeszcze o wiele wyższe, najlepiej po dziesięć tysięcy złotych albo trzydzieści tysięcy złotych, bo nie ma wątpliwości, że, że wielka część bandytów, z którymi spotykam się ja na drodze, to no, oni na nic nie reagują. Muszę też zresztą powiedzieć, że ja zawsze lubiłem jeździć samochodem, ale ostatnio przestałem lubić, bo po prostu ta każdorazowa jazda, na przykład zdarzało mi się kiedyś jeździć na takie wykłady, taką dosyć trasą, można powiedzieć, w interiorze, jedno, jednopasmową drogą, która była, no, długie były takie przebiegi, no co ja tam przeżyłem, jakie tam widziałem historie, parę razy mi się zimno zrobiło. Potem zacząłem jeździć za ciężarówkami i po prostu no nie da się, to, to tylko pałka, więc, więc a propos, przypominamy Wam zresztą, że z punktu ekonomicznego widzenia Polska traci, są takie szacunki, około pięćdziesiąt miliardów złotych na wypadkach drogowych E R, tak? Czyli to jest, słuchajcie, pięćdziesiąt miliardów, to jest dziesięć miliardów euro, tak? Czyli to jest, można powiedzieć, jedna trzydziesta kary, którą teraz, ym, którą teraz Ruski Ład nam e, płaci, czyli my płacimy e, z tytułu zdeptania wymiaru sprawiedliwości, tak? Przez funkcjonariuszy partyjnych i różnych innych przygłupich nominatów. To są kwoty olbrzymie. To, to jest oczywiście nie tylko kwestia jakichś zniszczeń, czy tylko tego collateral damage, prawda, samych wypadków, ale, ale i utraconego jeszcze P K B z tytułu tego, że te osoby, które są zabite, a to jest około chyba teraz dwa tysiące trzysta osób, jest spadek, jest spadek rocznie, plus ileś tam tysięcy więcej rannych, plus tragedie, już o tym nie mówię, plus o tym, że no, tracimy ręce do pracy, tak? No to, to, to są takie kwoty. No i słuchajcie, czy to nie jest tego warte, żeby trochę zwolnić, a przyjedźcie trochę wolniej i zobaczcie, czy jest jakaś różnica. Żadnej nie ma, tak? Żadnej nie ma. I takie durne gadki, prawda, że mam nogę ciężką i, i w ogóle jeżdżę szybko, ostrożnie. To jest totalna bzdura i fizyki nie oszukacie. Wystarczy się przejechać każdą drogą, żeby zobaczyć gromady idiotów, którzy jeżdżą jeden na, na, na drugim, na, na tym tak zwanym zderzaku e, parę metrów, prawda? To jest fizyka. No. Ruch jednostajnie opóźniony. No, <laughs> mieliście chyba, ja miałem. Także nowe przepisy drogowe weszły. Wchodzą też dotyczące kwestii chodników. Nie będę w to wnikał, ale, ale ta cała dyskusja właśnie o tym, jak to, jak to co pierw trzeba zrobić i to biedni ludzie. No odpowiedź jest prosta, szanujcie przepisy. Dura lex sed lex, prawda? No właśnie i to a propos tego soczewkowania, to jest w ogóle chyba stosunek naszego społeczeństwa, naszego kraju, można powiedzieć, naszej ludności do prawa, tak? Pogarda dla prawa. Pogarda dla prawa, nie, nie, nie boję się tego powiedzieć, tu są oczywiście różne historyczne kwestie, prawda, źródła, typu, że mieliśmy zawsze państwo, państwo obce, zaborcze, więc tutaj załamanie przepisów to było czymś, że tak powiem, patriotycznym, no ale już nie mamy, słuchajcie, nie mamy, to jest wasze państwo, jakie by ono nie było i, i wasi ludzie, tak? No właśnie. Tu przechodzimy <laughs> miękko do kwestii edukacji. Słuchajcie, następne maks ryzyko, o którym ja też lubię mówić, a właściwie nie wiem, czy lubię, bo co tu jest do lubienia, prawda? Widzimy, że walą się nam tutaj, wali nam się edukacja podstawowa, którą ja zawsze uważałem za tą taką kluczową do kształtowania przyszłych elit, których nie mamy, też menadżerów ryzyka, których mamy tam paru jak na lekarstwo, tak? Czym skorupka za młodu nasiąknie i tak dalej, i tak dalej. Pamiętacie, co Zamoyski mówił, a podobno nie mówił tak o tym, yy, o Rzeczpospolitych. No i to jest się zupełnie rozlatuje. Mówiłem o tym wcześniej w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy Ruski Ład niszczył gimnazja yy, dla yy, tutaj zabawy Balbiny i ku uciesze różnych emerytów, prawda, którzy rządzą tym krajem, rencistów czy geriatrii, jak ktoś mówił, którzy uważali, że skoro oni chodzili do czteroletnich liceów, to, no to, to, to każdy musi. No ja też chodziłem, no ale co z tego, prawda? No i, no i teraz mamy taki właśnie znowu backfire, ci ludzie, którzy, backdraft, prawda, czyli backfire czy backdraft, taki wsteczny płomień, ci co myśleli, że, że to nie dotyczy ich dzieci, to teraz widzieli chociażby przy rekrutacji w tym roku w szkołach, nauczyciele zaczynają masowo odchodzić, bo te wynagrodzenia sięgają już, sięgają już tej całej płacy minimalnej, tak, no kto, kto tam będzie płaco, pracował. Zresztą chciałem zresztą zwrócić waszą uwagę, że dotyczy to tak samo, a może nawet jeszcze w większym stopniu szkół wyższych, tak. Asystenci będą teraz zarabiać średnią, przepraszam, żeby średnią krajową. Ta średnia krajowa, to jak wiecie, to jest w ogóle kosmos, prawda, bo ono dotyczy dużych przedsiębiorstw, a większość ludzi nie, nie pracuje w dużych przedsiębiorstwach, w tych różnych spółkach Skarbu Partii. No więc efekt tego jest taki, że edukacja nam się też rozleci, tak? No, czy to jest działanie przypadkowe, czy to jest działanie celowe? Ja stawiam, że to jest, nawet mam pewność, działanie celowe, aczkolwiek duża, um, duża, można powiedzieć, wkład po prostu zwykłej głupoty też tu istnieje. Aczkolwiek jak nam generał Płatek, może czytaliście, czytaliście um, wywiad z tym byłym szefem kontrwywiadu w Polsce, w Gazecie Wyborczej, przerażający właściwie. Hmm.
My to już wszystko od dawna wiemy. Nie w tym sensie, żebyśmy w jakichś służbach byli, no ale to za dużo jest. Jeżeli się zna historię Polski i czytało się, jak działają służby komunistyczne, jak działa Rosja, no to jest rzeczą oczywiste, tak, że Polska jest głęboko infiltrowana um, przez, przez rosyjskie służby, że mamy tutaj mnóstwo agentów wpływu. Żeby ktoś mnie tutaj nie posądzał, że ja mam jakieś tajne informacje, no to można po prostu z prostych analiz wydedukować. No wystarczy zobaczyć, co, co, co Antek e, szalony czy nie szalony robił, co, co robi Balbina, prawda? Widać, że ciągniemy do polexitu, widać, że pociągniemy po prostu na wschód, bo innego wyboru nie ma. I co na to ludzie? No ludzie na to nic. Ludzie na to nic. To jest chyba najbardziej przerażające, tak? Bo przecież to, że tam ten beton partyjny, czy, czy różni złodzieje, czy nawet zeskleroziali emeryci, z całym szacunkiem, tak? No bo to nie, nie można. No ja rozumiem, że ktoś jest starszy, że chce piętnastą emeryturę, no ale czy to znaczy, że przestał myśleć o swoich wnukach, o przyszłości swojego kraju, no to już jest tak źle, to może... To chyba jednak nie wszystkich dotyczy, że wszyscy mają taką sklerozę, tak? No ludzi kupiono w prymitywny sposób, ale skuteczny. No i jedziemy w kierunku przepaści, o której mówię też już od dawna. I nie tylko ja oczywiście, no, w mniej lub bardziej dramatyczny sposób grupy ludzi o tym mówiły, a reszta mówi oj tam, oj tam, prawda? Natomiast temat się zagęszcza i nie, niech nas nie zmyli to, że jest wojna na Ukrainie i, i że Ruski Ład był zmuszony pomagać Ukrainie. To też jest ciekawie wytłumaczone, są na ten temat analizy. No. To jest klasyczne mylenie, prawda? Państwa z, z partią, która, która to państwo zawłaszczyła. Co z tego będzie? Zobaczymy, bo wojna na Ukrainie, jak wiecie, trwa. Ukraińcy kontratakowali, uzyskali liczne postępy. No, przede wszystkim wydaje się, i tutaj nie ma wątpliwości, że, że wojna jeszcze potrwa i ta zima będzie zapewne kluczowa. Zima będzie kluczowa też z punktu widzenia kwestii energetycznych. No i tutaj przechodzimy do naszych ulubionych kwestii Be Prepared. Czy jesteście przygotowani na oziębienie? Czy macie zapasowe źródła energii, zapasowe źródła ciepła? Czy macie jakąkolwiek redundancję chociażby, prawda? Macie gaz, to może coś na